Siemanko, ja jestem Lekos, witam w 18 vlogmasie na moim kanale. Jak zawsze zapomniałem to zmienić, teraz to zrobię. <laughs> Teraz jest git. No i ogólnie to już 18 vlogmas, jeszcze zostało 6 dni do świąt. W sumie to cieszę się, że już zostało tylko 6 dni nagrywania, bo już mi się w sumie nie chce po części. Miałem iść do szkoły, ale nie poszedłem. Jutro już pójdę na pewno, to jest pewnie 100%. Jest 10:30. O, akurat piszą coś. Pozdrawiam bardzo serdecznie całą grupę Mafia Emilek. O, pójdę zobaczyć wyniki ankiet. Tylko teraz pytanie, jak się to sprawdza, bo w sumie dawno tego nie robiłem. I trzeba tutaj zobaczyć, jakie były wyniki. Aha, <laughs> no to nieźle. Jedna osoba nie chce, żebym nagrał. 4 osoby chcą, żebym nagrał, czyli 80%. No to chyba nic innego mi nie zostaje jak nagrać, ale to na pewno nie teraz, no bo teraz no jak niby. <laughs> Nie mam tej gry. Dostałem zamiast 5 sekund, dostałem milionerzy. Ale jeżeli będziecie serio chcieli to zobaczyć 5 sekund, to postaram się to kupić za własną kieszeń, bo w ogóle jak moja mama sprawdzała, bo chciała kupić właśnie 5 sekund, nie było i było tylko junior. Nie chciałbym <laughs> zagrać w grę dla dzieci. 5 sekund możemy zrobić też właśnie sami, że na przykład ja z Indrasem i z Kamiksem piszemy dla siebie pytania albo wyzwania. Wtedy będziemy losować, jakie robimy wyzwanie albo odpowiadamy na jakieś pytanie w 5 sekund. Jeszcze muszę się ich spytać, czy chcą, żebyśmy to nagrali. Ziomsy, patrzcie na to. Zrobiłem teraz takie zdjęcie przez telefon mojego termometra. Patrzcie, ile tam jest stopni. 16,5 stopni w grudniu. To jest serio dużo. Dawno takiej pogody jeszcze w grudniu, żeby to był, nie wiem, marzec. Kiedyś to było po minus 15 stopni w grudniu, a teraz to jest plus 15. Ale mam nadzieję, że jutro też tak ciepło będzie. Ja właśnie teraz idę sobie zrobić herbatkę. Została ostatnia, znaczy jeszcze dwie, ale to jest przeostatnia już. Jeszcze jedna została. Tutaj mam właśnie herbatkę, a tutaj sobie face'a przeglądam. Piję sobie kawę i zapomniałem, że miałem otworzyć dzisiaj czekoladkę. Dzisiaj mamy 18, czyli 18 czekoladka. Tutaj jest to sosna. Boże, sosna, szyszka. Kurde, nie, teraz nie wiem, szyszka czy sosna. Dobra, nieważne. Ja byłem przy paczkomacie teraz, znaczy no teraz, jakąś godzinę temu. Będę kończył pomału ten odcinek, bo muszę go zacząć montować. Także dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Subskrybujcie kanał ze dzwoneczka, aby przycisk subskrybuj stał się szary. Lajkujcie mój film, komentujcie, udostępniacie znajomym. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.